O te górne piłki, jeżeli już Wisła próbuje grać te długie piłki.
90 sekund do końca. Sprytem wykazał się Piotr Brożek. Wywalczył rzut wolny dla Wisły Kraków. To jest około 27 metrów do bramki Abarisa. Ustawił piłkę Nikola Mijajlowicz.
Bramka!
I proszę Państwa, jakiś gol!
Bramka!
Coś niesamowitego! Kapitalne uderzenie! I będziemy tutaj mieć dodatkowe 30 minut rywalizacji. Cóż to było za uderzenie Nikoli Mijajlovicia, Serba, który od 2004 roku gra w drużynie Wisły.
I mecz, można powiedzieć, zaczyna się od nowa. Troszeczkę szczęścia, tak jak powiedziałem, należy uderzyć, należy szukać strzału, bo rykoszet, tam nie ma strzału, nie ma bramek. W Wiśle dzisiaj sprzyja szczęście, bo w ostatniej chwili praktycznie wróciła z dalekiej podróży i należy się z tego cieszyć, bo na pewno teraz wszystko jest otwarte i teraz to Iraklis musi się otworzyć, musi zaatakować.